Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Darek Rybacki. Z reguły nadaję dla Państwa po to, aby opowiadać o historii naszego miasta, o historii Rumi, bo tym zajmuję się dość intensywnie od kilku lat, ale dzisiaj na zaproszenie Stacji Kultura Miejskiej Biblioteki Publicznej w Rumi chciałbym Państwu opowiedzieć o innej gałęzi mojej działalności, a mianowicie o prowadzeniu kanału YouTube'owego, ponieważ od kilku lat prowadzę też taki kanał YouTube'owy ze zmienną częstotliwością, ale ostatnio udaje mi się zachować dość dobrą taką statystykę wrzucania nowych materiałów. Prowadzę kanał YouTube'owy o szeroko pojętej historii, szczególnie o historii Rzeczpospolitej Obojga Narodów i o kulturze staropolskiej, bo ta tematyka poza historią Rumi, naszego miasta, interesuje mnie szczególnie. I na zaproszenie biblioteki, naszej rumskiej biblioteki, chciałbym dzisiaj opowiedzieć o tej działalności w takiej formie szkoleniowej. Tak mnie poproszono, aby był to taki materiał, który mógłby być interesujący dla osób chcących rozpocząć swoją zabawę na YouTubie, chcących rozpocząć twórczość YouTube'ową, ale przyznam szczerze, że no nie czuję się aż tak kompetentny, żeby udzielać szkolenia w tym zakresie, więc chciałbym bardziej opowiedzieć Państwu o tym, jak po prostu robię to ja i jak ten kanał YouTube'owy prowadzę osobiście i mam nadzieję, że dla niektórych z Państwa okaże się to przydatne albo będzie inspiracją do tego, żeby swoją twórczość w internecie zacząć publikować i żeby ona po prostu funkcjonowała w takiej formie, w jakiej Państwo sobie wymyślą, wymarzą, a później ją stworzą. Mój kanał YouTube'owy powstał w okolicach 2017 roku i pierwszym cyklem filmów, który tam publikowałem, to był cykl o nazwie Pieszo przez Polskę. Być może część z Państwa jeszcze o tym cyklu pamięta. I były to zapis moich wycieczek pieszych po okolicy Trójmiasta na początku, a później także po innych regionach w całej Polsce. W pewnym momencie stwierdziłem, że zmienię nieco formułę kanału. Filmy z cyklu Pieszo przez Polskę zaczęły pojawiać się nieco rzadziej, a zastąpiły je filmy z cyklu Encyklopedia Staropolska i to właśnie stał się taki koń pociągowy mojego kanału, mówiąc brzydko, czyli są to materiały stricte historyczne, skupiające się właśnie na XVI, XVII, XVIII wieku i na tym wycinku naszych dziejów. Filmy, które cieszą się dość dużą popularnością. Obecnie mój kanał YouTube'owy ma prawie 23 tysiące subskrybentów, także można powiedzieć, że nie jest to na pewno kanał z jakiejś ścisłej czołówki historycznej YouTube'a, bo największy kanał historyczny YouTube'owy no, przekroczył już dawno milion subskrypcji, ale nie jest to też takie zupełnie małe medium, bo 20 parę tysięcy osób, no to już jest całkiem pokaźna publika, plus mój kanał cały czas się rozwija, bo łączna liczba wrzuconych tam filmów to zaledwie 50, być może niecałe 50, więc nie jest to wcale tak dużo.
Także tyle tytułem wstępu, a teraz chciałbym przejść do tej części, nazwijmy ją szkoleniowej, chociaż tak jak mówię, bardziej chciałbym opowiedzieć, jak ja prowadzę swój kanał YouTube'owy, w nadziei, że to okaże się dla Państwa przydatne.